Polska jest w czołówce krajów z najbardziej zanieczyszczonym powietrzem w Europie. Problem dotyczy nie tylko dużych miast. Groźne dla zdrowia ludzi pogorszenie jakości powietrza odnotowuje się także w mniejszych miejscowościach. Zwłaszcza w sezonie grzewczym w powietrzu kumulują się niebezpieczne substancje zawarte w dymach z pieców centralnego ogrzewania. Do zanieczyszczenia powietrza przyczyniają się przede wszystkim ci, którzy palą w piecu śmieciami lub węglem czy drewnem niskiej jakości. Według raportu Europejskiej Agencji Środowiska w 2020 roku z powodu zanieczyszczenia powietrza pyłem zawieszonym przedwcześnie zmarło w Polsce aż 36,5 tysiąca osób, a także dodatkowe 3400 osób z powodu zanieczyszczenia dwutlenkiem azotu i 1700 osób z powodu zanieczyszczenia ozonem. Plasuje to Polskę wśród krajów o najwyższej śmiertelności w Unii Europejskiej wynikającej z zanieczyszczenia powietrza. Występujące w powietrzu zanieczyszczenia oddziałują przede wszystkim na układ oddechowy. Najbardziej szkodliwe dla człowieka są drobnocząsteczkowe zanieczyszczenia pyłowe, które ze względu na małe rozmiary docierają do najmniejszych oskrzelików i pęcherzyków płucnych. Po drodze wywołują one efekty drażniące i zapalne, które z kolei ułatwiają proces tzw. alergizacji, czyli powstawania uczulenia na występujące w naszym otoczeniu alergeny roślinne i zwierzęce. W wyniku długotrwałej i wieloletniej ekspozycji przewlekłe stany zapalne dróg oddechowych mogą prowadzić do rozwoju przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Jest to bardzo groźna choroba prowadząca w dłuższym okresie do inwalidztwa i konieczności korzystania z respiratora. Najdrobniejsze drobinki pyłu mają możliwość przechodzenia przez ściany pęcherzyków płucnych i trafiają najpierw do naczyń płucnych, a później do całego układu krwionośnego i sprzyjają powstawaniu miażdżycy. Konsekwencje są niezwykle poważne. W wyniku zmian miażdżycowych powstają takie choroby układu krążenia, jak nadciśnienie tętnicze, choroba niedokrwienna serca i zaburzenia w przepływie krwi przez mózg. Może dochodzić do zawałów serca i udarów mózgu, które często kończą się zgonem. Zanieczyszczenia powietrza stanowią jedną z głównych przyczyn raka płuc, gardła i krtani. W przeszłości najwięcej zanieczyszczeń powietrza pochodziło z elektrowni i innych zakładów wykorzystujących węgiel dla wytworzenia energii. Dzięki rygorystycznym normom i stosowaniu urządzeń odpylających i odsiarczających, ich wpływ na powietrze, którym oddychamy, został znacznie ograniczony. Zanieczyszczenie powietrza w Polsce pochodzi głównie z tzw. Niskiej emisji, czyli źródeł znajdujących się blisko powierzchni Ziemi. Dodatkowo sytuację pogarsza spalanie węgla w piecach nie spełniających żadnych norm emisji spalin, czyli tzw. Kopciuchach. W piecach tych można spalić nie tylko odpady węglowe, zawierające wiele szkodliwych substancji, takie jak miał i muł węglowy, ale także zwykłe śmieci, w tym tworzywa sztuczne. Gospodarstwa domowe odpowiadają za 78% emisji drobnych pyłów, 94% emisji wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych i 68% dioksyn i furanów.
Bardzo duży wpływ na ilość generowanych zanieczyszczeń ma rodzaj używanego kotła i paliwa. Najwięcej pyłów tworzą zasilane ręcznie kotły na drewno oraz niskosprawne piece węglowe. Zanieczyszczenia pochodzące od samochodów generowane są przede wszystkim przez stare auta z silnikami diesla. Motoryzacja jest też głównym źródłem tlenków azotu i lotnych substancji organicznych. Oprócz tego, co wylatuje z rur wydechowych, mamy też do czynienia z pyłem pochodzącym ze startych opon i klocków hamulcowych. Wiele organizacji prowadzi stały monitoring jakości powietrza, tworząc w całej Polsce sieć czujników, które badają zawartość szkodliwych substancji w powietrzu. Z wynikami pomiarów w Twojej okolicy możesz zapoznać się, wpisując w wyszukiwarce internetowej hasło „mapa jakości powietrza”. W czasie, kiedy wyniki pokazują złą lub bardzo złą jakość powietrza, zaleca się unikanie wietrzenia pomieszczeń oraz zrezygnowanie z aktywności fizycznej na zewnątrz. Szczególną ostrożność powinny zachować kobiety w ciąży, rodziny z małymi dziećmi, osoby starsze i chore. Proceder spalania śmieci, choć szkodliwy i nielegalny, jest niestety w Polsce powszechny. Świadomość jego szkodliwości jest niewielka. Jeśli w powietrzu poczujesz charakterystyczny zapach palonego plastiku lub zobaczysz czarny dym z komina, spróbuj porozmawiać z sąsiadem. Zwyczajna prośba o zaprzestanie palenia śmieci i zachęta o wspólne dbanie o jakość powietrza może zmienić jego zachowanie. Jeśli to nie podziała, zadzwoń do Straży Miejskiej lub Urzędu Gminy i zawiadom o spalaniu odpadów, podając miejsce i czas zdarzenia. Jeżeli posiadasz kocioł starego typu, możesz uzyskać dotację na jego wymianę w ramach rządowego programu Czyste Powietrze. Zapytaj w swojej gminie o możliwość uzyskania dofinansowania. Pamiętaj, że to my tworzymy atmosferę. Dziękujemy za obejrzenie poradnika. Został on przygotowany przez Fundację Info dzięki wsparciu udzielonemu przez Powiat Kartuski.